Wolność słowa, czyli prawo do publicznego wyrażania własnych poglądów, uważana jest w dzisiejszych czasach za standard cywilizowanego, demokratycznego państwa. Prawa tego brakuje jednak w krajach autorytarnych oraz totalitarnych, czyli po prostu w reżimach. A reżimy mają to do siebie, że lubią ograniczać wolność słowa. Każdy obywatel takiego kraju jest poddawany propagandzie, próbującej wtłoczyć mu do głowy jedyny słuszny sposób myślenia. Co więcej, władze często uciekają się do cenzurowania prasy oraz internetu, żeby nikt nie mógł poznać prawdy. Bo tu już nie chodzi tylko o kwestie ideologiczne, ale też o niewygodne fakty, z którymi władze też próbują walczyć. A każda taka walka o prawdę kończy się często represjami albo więzieniem. W dzisiejszym odcinku opowiem wam o przypadkach, kiedy to wikipedyści zostali aresztowani, bo edytowali Wikipedię w taki sposób, w jaki nie spodobało się to władzom ich krajów. Zapraszam do oglądania. Białoruska Wikipedia powstała w dwa tysiące czwartym roku. trzydziestego pierwszego lipca została uruchomiona wersja w Taraszkiewicy, natomiast dwunastego sierpnia w standardowej odmianie języka białoruskiego. Pewnie zastanawiacie się teraz, czym jest Taraszkiewica. Jest to potoczna nazwa jednego z wariantów ortografii języka białoruskiego, opierającego się na regułach stosowanych przed reformą językową z tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. Jest to alternatywny system w stosunku do ortografii oficjalnej. Obie Wikipedie były pisane niespójnie, co prowadziło do konfliktów między zwolennikami obu wariantów. Jednak mimo to użytkownicy obu Wikipedii pozostają w przyjaznych stosunkach i pomagają sobie nawzajem. Jednak od dwa tysiące dwudziestego roku zaczęły pojawiać się skargi, że Wikipedia w Taraszkiewicy zaczęła odchodzić od zasad neutralności i stała się ona antyrządowym portalem. Można się było z niej dowiedzieć na przykład, że oficjalna flaga Białorusi ma kolor biało-czerwono-biały, a jedynym oficjalnym językiem jest język białoruski, co nie jest jednak zgodne z prawdą, niestety. Edytorzy często korzystali też z marginalnych lub niezbyt wiarygodnych źródeł. Zachowanie tamtejszych użytkowników pokryło się z pewnymi wydarzeniami. W tym roku odbyły się bowiem wybory prezydenckie. Wygrał je, ponownie, Aleksander Łukaszenka i to z przewagą aż osiemdziesięciu procent, co doprowadziło do ogromnych protestów w całym kraju. Nie ulega wątpliwości, że wybory zostały sfałszowane, a prawdziwą zwyciężczynią została Swiatłana Cichanouska. Protesty były brutalnie pacyfikowane, a ich uczestnicy aresztowani. Wyłączono na jakiś czas internet w całym kraju oraz zablokowano większość niezależnych portali internetowych.
Władze zaczęły przyglądać się też baczniej Wikipedii, która do tej pory była oazą wolności. Artykuły w obu wersjach języka białoruskiego dotyczące protestów i działań rządu, zwłaszcza te sprzeczne z oficjalną narracją państwową, stały się przedmiotem wzmożonej kontroli. Jakby tego było mało, to od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku władze skutecznie walczą też z pisaniem prawdy o wojnie za naszą wschodnią granicą i usuwają wszelkie próby walki z rosyjską propagandą. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku władze rozpoczęły ponadto kampanię informacyjną, oskarżając swoją Wikipedię o bycie prozachodnią. Jednak rząd nie uciekł się tylko do blokowania stron internetowych i propagandy, ale też doprowadził do serii aresztowań białoruskich wikipedystów. Mark Bernstein, białoruski bloger i redaktor rosyjskiej Wikipedii, w latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące dwudziestego drugiego działał tam pod nickiem Pessimist dwa tysiące sześć i dokonał przez ten czas trzystu tysięcy edycji, co dało mu miejsce wśród pięćdziesięciu najaktywniejszych edytorów. Jego największym dziełem był artykuł o cenzurze w Związku Radzieckim. W tamtym czasie udzielał również wywiadu dla Deutsche Welle w sprawie jego wkładu w rozwój projektu białoruskojęzycznej Wikipedii i opowiadał tam o jej dwóch wariantach. Edytowanie rosyjskiej Wikipedii stało się trudniejsze po dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Niektórzy rosyjscy redaktorzy zaczęli wtedy twierdzić, że mówienie o tym, że Rosja zaatakowała tego dnia Ukrainę, nie zalicza się do neutralnego punktu widzenia, czemu Mark mocno się sprzeciwiał. Edytował on więc informacje, które zaprzeczały faktom i były spójne z linią propagandową Moskwy. dziesiątego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku rosyjski propagandowy kanał na Telegramie o nazwie Mrakoborec opublikował informację o Bernsteinie i oskarżył go o naruszenie rosyjskiej ustawy o fałszywych wiadomościach z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Następnego dnia Bernstein został zatrzymany w Mińsku przez Białoruski Główny Zarząd do Spraw Zwalczania Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji. Na prorządowych kanałach na Telegramie opublikowane zostało nagranie z jego zatrzymania. Opublikowano tam również jego fotografię z podpisem „Ten człowiek rozpowszechnia fałszywe antyrosyjskie materiały". dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku został skazany na piętnaście dni aresztu za niewykonanie zgodnego z prawem polecenia lub żądania urzędnika. dwudziestego szóstego marca białoruska gazeta Nasza Niwa poinformowała, że postawiono mu zarzuty organizowania i przygotowywania akcji rażąco naruszających porządek publiczny lub czynnego w nich udziału. dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ponownie stanął przed sądem. Bernstein otrzymał w końcu wyrok podobny do zwolnienia warunkowego z ograniczoną wolnością na trzy lata. Powód? Organizowanie i przygotowywanie działań zakłócających porządek społeczny. Bernstein twierdził, że jest niewinny. Jak podało Radio Wolna Europa, zarzuty prokuratury były niejasne. Jego konto zostało permanentnie zbanowane.
Paweł Piernikał, białoruski aktywista walczący o prawa człowieka, a także edytor białoruskiej Wikipedii. Działał w białoruskiej sekcji organizacji International Society for Human Rights, natomiast jego działalność na Wikipedii przypada na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Dokonał tam osiemdziesięciu czterech tysięcy edycji. Publikował on na Wikipedii oraz na swoich kontach w mediach społecznościowych materiały dotyczące prześladowań niezależnych białoruskich mediów, takich jak Nowy Czas, Intexpress i Brzeska Gazeta, a także informacje o białoruskich dziennikarzach zmuszonych do ucieczki z kraju. Nagle, jesienią dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, jego aktywność ustała, a w grudniu tego samego roku jego konto zostało zablokowane z uwagi na podejrzaną aktywność. Jaką? Nagle dokonano z niego serii edycji usuwających informacje o represjach wobec dziennikarzy na Białorusi. Dziwne, prawda? dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku prokuratura obwodowa w Brześciu poinformowała o zatrzymaniu mężczyzny pod zarzutem popełnienia czynów dyskredytujących Republikę Białorusi. Następnego dnia odbyło się zamknięte posiedzenie, na którym dyskutowano, co z nim zrobić. Jedną z propozycji było nawet umieszczenie go w szpitalu psychiatrycznym. Ostatecznie proces rozpoczął się szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Prokuratura zarzuciła oskarżonemu, że w okresie od dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego do trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego celowo publikował na Wikipedii i stronie internetowej I S H R fałszywe informacje. Postawiono mu trzy zarzuty. Po pierwsze, dodanie akapitu o zabójstwie Gennadija Szutowa oraz dodanie informacji o tym, że władze białoruskie odmówiły wzięcia odpowiedzialności za śmierć demonstrantów podczas protestów antyrządowych w latach dwa tysiące dwudziestym do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Po drugie, dodanie wzmianki o zabójstwie dziennikarki Weroniki Czerkasowej w dwa tysiące czwartym roku do artykułu na białoruskiej Wikipedii na temat cenzury w tym kraju. Prokuratorzy argumentowali, że ponieważ Wikipedia zawierała już artykuł o morderstwie Czerkasowej, dodanie tej informacji do osobnego artykułu miało na celu zdyskredytowanie państwa białoruskiego. Po trzecie, opublikowanie na stronie internetowej I S H R artykułu o torturach i śmierciach w białoruskich koloniach karnych i aresztach. Piernikał przyznał się do edycji artykułów, ale zaprzeczył, że w jakimkolwiek stopniu zdyskredytowały one Republikę Białorusi. siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku uznano go jednak winnym. Został skazany na dwa lata kolonii karnej. dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku został zwolniony. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Sąd Rejonowy w Mohylewie uznał białoruski kanał na Telegramie Wikipedia za ekstremistyczny.
W grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zatrzymano wikipedystę o pseudonimie Stary Jolub, który aktywnie redagował Wikipedię w Taraszkiewicy. Nieznany jest powód. Natomiast w dwa tysiące dwudziestym piątym roku doszło do kolejnej fali aresztowań. trzynastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku tajemniczo zaginął administrator Wikipedii w Taraszkiewicy Kazimierz Lachnowicz. Wikipedysta Mikołaj Karpiankoł twierdził, że ów redaktor doprowadził ją do opłakanego stanu. Według jego relacji zmuszał on większość wikipedystów do opuszczenia kraju. Po jego zatrzymaniu przez władze Białorusi dawni redaktorzy zaczęli wracać. Wołcha Sitnik w latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące dwudziestego piątego aktywnie redagowała Wikipedię pod pseudonimem Homełka. W dwa tysiące dziesiątym roku została administratorką białoruskiej Wikipedii. Pisała głównie o historii i kulturze Białorusi, wybitnych postaciach, zabytkach architektury oraz białoruskiej florze i faunie. Ponad dwadzieścia jej artykułów uzyskało status dobrego lub polecanego. Ogółem napisała tysiące artykułów i dokonała setek tysięcy poprawek. Reprezentowała białoruską Wikipedię na Wikimanii dwa tysiące czternaście w Londynie. Oprócz Wikipedii współtworzyła także Wikiźródła oraz Wikimedia Commons. siedemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku Wołcha nagle przestała odpowiadać na wiadomości i edytować artykuły. Jak się okazało, została zatrzymana przez policję, a następnie zwolniona. siódmego maja została ponownie zatrzymana i skazana na dziesięć dni aresztu. Charakter zarzutów pozostaje niejasny. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku z jej konta na Telegramie zaczęto wysyłać różne wiadomości o poszukiwaniu fotografów na wydarzenia protestacyjne. Później wyszło na jaw, że białoruskie służby specjalne próbowały w ten sposób zwerbować osoby, które miałyby śledzić Swiatłanę Cichanouską. Wykorzystywali do tego celu przejęte konta w mediach społecznościowych i komunikatorze należące do Wołchy. Maksim Łepuszenka, administrator i biurokrata na oficjalnej białoruskiej Wikipedii. Działał tam pod pseudonimem Maksim L. Pisał głównie o starożytnej historii Białorusi, monitorował również porządek i był mediatorem w sporach użytkowników. Jest autorem artykułów o kulturze, literaturze i biografiach współczesnych pisarzy białoruskich. piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku został zatrzymany. Według doniesień medialnych zatrzymanie Maksima było częścią represji wymierzonych w autorów i redaktorów białoruskiej Wikipedii. Postawiono mu zarzut organizacji i przygotowywania działań rażąco naruszających porządek publiczny lub czynny w nich udział. Obecnie przebywa w areszcie śledczym. Organizacje praw człowieka uznały wszystkich wspomnianych redaktorów za więźniów politycznych.
Kolejnym krajem, w którym wolność słowa jest ograniczana, jest Arabia Saudyjska. Ustrojem politycznym jest tam unitarna islamska monarchia absolutna, czyli że król ma nieograniczoną władzę, działalność partii politycznych jest zakazana, a kodeksy cywilne oparte są na prawie szariatu. Nie jest to kraj, w którym chcielibyście mieszkać. W tym państwie istnieją kara śmierci, chłosty czy tortury. Egzekucji można tam doświadczyć na przykład za uczestnictwo w proteście politycznym, apostazję, przejawianie skłonności homoseksualnych czy czary. Tak, w tym kraju odbywa się nadal polowanie na czarownice. Nie zapominajmy też o tym, że w tym kraju notorycznie łamane są prawa człowieka, w tym prawa kobiet. Arabska Wikipedia powstała dziewiątego lipca dwa tysiące trzeciego roku. Używana jest przez niemal cały arabski świat. Wyjątkiem są Egipt oraz Maroko, które posiadają własne wersje Wikipedii. Wielokrotnie padała ofiarą cenzury w Arabii Saudyjskiej. Na przykład w dwa tysiące szóstym roku cała strona została na jakiś czas zablokowana, bo zawierała treści o charakterze seksualnym i politycznie wrażliwym. Natomiast w dwa tysiące jedenastym roku niektóre strony zostały czasowo zablokowane. Jedną z takich stron był artykuł o teorii ewolucji. Jest też często posądzana o brak neutralności i przedstawianie tematów religijnych i politycznych tylko z arabskiego punktu widzenia. Wykryto tam też rosyjską dezinformację. Niektórzy arabscy aktywiści oskarżali administrację o odrzucanie artykułów dotyczących mniejszości oraz kobiet, a także o stronnicze pisanie na tematy L G B T. Administracja zaprzeczyła, jakoby celowo usuwała artykuły. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku wybuchła jednak inna kontrowersja. Organizacje działające na rzecz praw człowieka w krajach arabskich, takie jak D O N czy S M E X, poinformowały o aresztowaniu dwóch administratorów arabskiej Wikipedii. Pierwszy z nich, Osama Khalid, został skazany na pięć lat więzienia za wpływanie na opinię publiczną oraz naruszanie moralności publicznej, bo dokonał on edycji krytycznych wobec prześladowań dziennikarzy politycznych w tym kraju. Równe dwa lata później jego wyrok zwiększono do trzydziestu dwóch lat więzienia w ramach kampanii na rzecz wydłużenia wyroków dla więźniów politycznych. Przynajmniej się z tym nie kryją, że to był więzień polityczny. Drugim z nich był Ziad El-Sofiani, którego oskarżono o to samo. Został skazany na osiem lat więzienia, jednak wypuszczono go w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego. Lecz to nie koniec tej całej historii, bo w toku śledztwa przeprowadzonego przez aktywistów wyszło, że rząd Arabii Saudyjskiej zinfiltrował wcześniej arabską Wikipedię. Szpiegom udało się pozyskać uprawnienia adminów oraz biurokratów i rozpoczęli tam swoją działalność. Na przykład wychwalali rząd czy usuwali treści krytyczne wobec niego, w tym informacje o więźniach politycznych w kraju. Analizowali też działalność innych użytkowników. I właśnie tym sposobem dowiedzieli się o Osamie oraz Zijadzie i dlatego zostali oni aresztowani. Co ciekawe, szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku nagle zbanowano szesnastu użytkowników z powodu konfliktu interesów w projektach Wikipedii w regionie Bliskiego Wschodu i Afryki Północnej.
Wówczas Wikimedia oświadczyła: udało nam się stwierdzić, że wielu użytkowników mających bliskie powiązania z podmiotami zewnętrznymi edytowało platformę w sposób skoordynowany, aby realizować cele tych podmiotów. Zewnętrzne podmioty miały być agencjami rządowymi działającymi jako niezależni redaktorzy. Aktywiści stwierdzili, że Wikimedia w tajemniczy sposób pomija szczegóły w swoim oświadczeniu oraz nie wspomina, co dokładnie robiły zablokowane konta. Rzecznik Wikimedii oświadczył, że nie ma dowodów, że rząd Arabii Saudyjskiej zinfiltrował te konta, a zbanowanie tamtych szesnastu użytkowników było częścią szerszej akcji przeprowadzonej na całym świecie. Nie skomentował jednak aresztowania tamtych dwóch adminów. Syria w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt jeden do dwa tysiące dwudziestego czwartego rządzona była autorytarnie przez rodzinę Al-Assadów. Przez ten czas wielu ludzi straciło życie nie tylko w wojnie domowej, która wybuchła w dwa tysiące jedenastym roku, ale też podczas czystek etnicznych, protestów antyrządowych, czy też działalności, która po prostu nie spodobała się władzom. Brak wolności słowa i cenzura były na porządku dziennym. Za czasów Bashara al-Assada podłączono kraj do internetu, ale tam również nie było wolności słowa. Bassel Khartabil był współtwórcą wielu projektów open source, w tym Mozilla Firefox czy Wikipedii. Pełnił też funkcję kierownika projektu i przedstawiciela publicznego Creative Commons Syria. Sam też edytował arabską Wikipedię. Pracował nad cyfrową wizualizacją starożytnego miasta Palmyra. Był też internetowym aktywistą walczącym o wolność słowa. piętnastego marca dwa tysiące dwunastego roku został nagle zatrzymany w Damaszku przez wojsko. Ten dzień był rocznicą antyrządowych protestów, które doprowadziły potem do wybuchu wojny domowej w Syrii. Khartabil był przesłuchiwany i rzekomo torturowany przez pięć dni. Tydzień po aresztowaniu służby bezpieczeństwa podobno zabrały go do domu, gdzie skonfiskowały jego komputery i pliki. Następnie został przeniesiony do innego aresztu, gdzie przetrzymywano go w odosobnieniu przez dziewięć miesięcy. Na początku czerwca dwa tysiące dwunastego roku ludzie na całym świecie dowiedzieli się o sytuacji programisty. Wieść ta wywołała międzynarodowy sprzeciw. Rozpoczęto globalną kampanię w mediach społecznościowych o nazwie hashtag FreeBassel. Firmy, z którymi Bassel miał styczność, takie jak Mozilla, Wikipedia czy Creative Commons, napisały listy do rządu syryjskiego, wzywając do jego natychmiastowego uwolnienia. Sprawą zainteresowały się też między innymi telewizja Al Jazeera oraz Electronic Frontier Foundation. Wsparcie sprawie jego uwolnienia zadeklarowali także Larry Lessig, Joichi Ito oraz Catherine Casserly i Mohamed Nahabhai z Fundacji Creative Commons. W październiku dwa tysiące dwunastego roku Amnesty International opublikowała dokument zawierający informacje sugerujące, że Khartabil był maltretowany, a nawet torturowany. dwudziestego trzeciego października tajwański oddział Amnesty International zorganizował akcję pisania listów w Insomnia Cafe, aby podnieść świadomość na temat Khartabila. dwudziestego szóstego listopada magazyn Foreign Policy zaliczył go do stu najwybitniejszych światowych myślicieli za jego stawianie oporu.
dziewiątego grudnia dwa tysiące dwunastego roku Khartabil został postawiony przed prokuratorem wojskowym, który oskarżył go o szpiegostwo na rzecz wrogiego państwa. Następnie osadzono go w więzieniu Adra w Damaszku. Na wieść o tym wydarzeniu rozpoczęto kampanię podnoszącą świadomość na temat pogarszającej się sytuacji Khartabila w więzieniu. dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące trzynastego roku pojawiły się doniesienia o zbliżającym się procesie i obawach przed jego egzekucją. piętnastego marca dwa tysiące trzynastego roku zorganizowano kampanię hashtag Free Bassel Day we współpracy z Creative Commons, Mozillą i innymi liderami społeczności, co zaowocowało powstaniem dzieł sztuki, spotkaniami, publikacjami prasowymi i nagraniami wideo. W tym samym roku nagrodzono Khartabila nagrodą Digital Freedom Award. W grudniu dwa tysiące trzynastego roku do Parlamentu Europejskiego został wysłany list popierający programistę. W dwa tysiące czternastym roku w ramach drugiej edycji Free Bassel Day rozpoczęto pracę nad kontynuacją ostatniego dzieła Khartabila, cyfrową wizualizacją starożytnego miasta Palmyra. Do tego celu stworzono trzydzieści osiem utworów muzycznych. Druga odsłona akcji obejmowała też edycję Wikipedii, spotkania, stworzenie książki kucharskiej ku czci Khartabila oraz wzmianki prasowe. W marcu dwa tysiące piętnastego roku w ramach trzeciej edycji Free Bassel Day Fundacja Electronic Frontier oraz Creative Commons Arab World zorganizowały maraton edycji Wikipedii, w tym również tej arabskiej, na której przetłumaczono i rozbudowano strony związane z Khartabilem i jego zainteresowaniami. trzeciego października dwa tysiące piętnastego roku Bassel został przeniesiony w nieznane miejsce. szóstego października Amnesty International opublikowała nowy raport na temat jego statusu. Dzień później Human Rights Watch i trzydzieści innych organizacji praw człowieka wystosowało list z żądaniem ujawnienia miejsca pobytu Khartabila. siedemnastego października Rada Dyrektorów Creative Commons zatwierdziła rezolucję wzywającą do jego uwolnienia. dwudziestego pierwszego października ruszył projekt New Palmyra, mający na celu kontynuację jego prac nad modelowaniem trzy D. W listopadzie dwa tysiące piętnastego pojawiły się niepotwierdzone informacje o jego śmierci. W sierpniu dwa tysiące siedemnastego żona i przyjaciele Khartabila poinformowali, że widzieli kopię oficjalnych dokumentów potwierdzających, że został on stracony po przeniesieniu z więzienia Adra w dwa tysiące piętnastym roku. Do dzisiaj nie jest znana prawdziwa przyczyna jego aresztowania. Przedstawione historie pokazują, do czego posuwają się reżimy, żeby zachować władzę, bo tu nie chodzi wcale o walkę z przestępczością czy działanie na rzecz dobra państwa, a na powstrzymanie wszelkich form sprzeciwu wobec władzy. W dzisiejszych czasach jest to nawet łatwiejsze, kiedy można zinfiltrować czyjeś internetowe konta, na przykład w mediach społecznościowych i sprawić, że nawet dyskusja w miejscach, które wydawały się bezpieczne, przestaje taka być. Jednak inwigilacja to już nie tylko domena reżimów. Patrząc na to, co odwalają w Wielkiej Brytanii z tym potwierdzaniem wieku dowodami osobistymi na prawie każdej stronie. To tyle ode mnie. Dziękuję wszystkim za obejrzenie mojego filmu. Subskrybujcie mój kanał po więcej materiałów. Wpadnijcie też na moje media społecznościowe. Do usłyszenia!